Rozdział piąty. Koniec historii. Tak, to była rzeczywiście poręcz jego własnego łóżka. Jeszcze więcej ucieszyło go przekonanie, że ma jeszcze wiele czasu, iż wystarczy go na gruntowne zreformowanie swojego życia. Będę żył, pamiętając o przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Przyrzekł sobie, wstając. Duchy trzech czasów pokonały mnie zupełnie. O Jakubie Marley! Cześć i błogosławieństwo niebiosom i Wigilii Bożego Narodzenia za ich dobrodziejstwo. Składam im dzięki na kolana, stary Jakubie Marley. Tak jest, na kolanach. Był tak podniecony i ożywiony dobrymi zamiarami, że jego słaby, drżący głos nie odpowiadał sile przepełniających go uczuć. Łkał gwałtownie, a twarz jego zlewały strumienie łez. Są na swoim miejscu, zawołał, całując kotary łóżka. Nikt ich nie zerwał, nikt nie naruszył ich pierścieni. Jestem tutaj, a obrazy tego, co się zdarzyć mogło, mogą być jeszcze rozwiązane. Wiem, że one znikną. Jestem o tym przekonany. Jego drżące ze wzruszenia ręce nie mogły sobie poradzić z ubraniem. Wdziewał rzeczy na lewą stronę, szarpał je, upuszczał. Słowem, wyprawiał z nimi istne awantury. Nie pojmuję doprawdy, co się ze mną dzieje, mówił, śmiejąc się i płacząc jednocześnie. Po czym wdziewał skarpety na ręce, stając się podobnym Do statui Laokoona, opasanego wężami. Jestem lekki jak piórko, szczęśliwy jak anioł, wesoły jak student, oszołomiony jak pijak. Życzę wszystkim, całemu światu wesołych świąt i pomyślnego nowego roku. Wiwat! W podskokach pobiegł do pokoju bawialnego i tam przystanął zadyszany. Wszystko w porządku, wołał, rozglądając się dokoła. Oto rondelek, w którym odgrzewałem swój kleik. A to drzwi, przez które wszedł duch Marleya. Oto miejsce, gdzie siedział duch świąt dzisiejszych. Okno, z którego patrzyłem na błądzące w powietrzu duchy. Wszystko w porządku, wszystko na swoim miejscu. To się naprawdę działo. Ha, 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 ha. U człowieka, który przez tyle lat nie wiedział, co to śmiech, teraz brzmiał on dziwnie. Był to jakby początek radosnego, radosnego uśmiechu przyszłości. Nie wiem, którego dziś mamy, mówił sam do siebie Scrooge. Nie wiem też, jak długo przebywałem z duchami. Jestem jak nowonarodzone dziecko. Mniejsza z tym. Właściwie pragnę być dzieckiem. Wiwat! Jego okrzyki przytłumiły dzwony kościelne, które wydobywały z siebie wyjątkowo radosne dźwięki. Dzyń, dzyń, don bum. Dzyń, dzyń, don bum. Ding dong, ding dong. Cudownie, wspaniale. Zachwycająco. Pobiegł do okna, otworzył je i wychylił się. Ani mgły, ani wilgotności. Jasny, pogodny, mroźny dzień. Jeden z tych, które orzeźwiają i rozweselają duszę, pobudzając krew do szybkiego krążenia. Wspaniale!
Co to dziś mamy za dzień? Zapytał przez okno małego chłopca w odświętnym ubraniu, który zatrzymał się przed oknem, bo może chciał się Scrooge'owi przypatrzeć. Co? Mruknął zdziwiony chłopiec. Pytam, jaki dzień dziś mamy, mój chłopcze, powtórzył Scrooge. Dzisiaj? Oczywiście. Boże Narodzenie. Boże Narodzenie? Szepnął Scrooge. Więc go nie straciłem. Duchy dokonały wszystkiego w ciągu jednej nocy. Pewnie mogą one robić wszystko, co im się żywnie podoba. Kto by w to śmiał wątpić? Hej, podejdź tu bliżej, miły chłopcze. Czego pan sobie życzy? Czy wiesz, gdzie jest sklep z drobiem? Z bitym drobiem. O tam, na rogu drugiej ulicy. Wiem, znam doskonale ten sklep. Mądry chłopak, szepnął sobie Scrooge. Bardzo roztropny chłopak. A głośno dodał. Nie wiesz przypadkiem, czy nie sprzedali tego wielkiego indyka, który wczoraj wieczorem jeszcze wisiał w oknie wystawy? Aha! Jak nie przymierzając, ja cały? Dowcipny chłopak, zachwycał się Scrooge. Prawdziwa przyjemność rozmawiać z takim malcem. Tak, tak, mój koteczku, ten sam. Wisi jeszcze. Czy to możliwe? Zawołał Scrooge uradowany. A więc biegnij i kup go. Pan sobie ze mnie żartuje, wzruszył ramionami chłopiec. Ależ nie, wcale nie żartuję, zapewniał Scrooge. Mówię najzupełniej serio. Idź, kup tego indyka i, ga- i każ go przynieść tutaj. A ja wskażę, komu go należy doręczyć.
Wróć tu ze służącym sklepowym. Dostaniesz za to szylinga. Chłopiec pomknął jak kula. Poślę tego indyka mojemu pracownikowi, szeptał do siebie Scrooge, zacierając ręce i śmiejąc się wesoło. Ręczę, że mu nawet na myśl nie przyjdzie, kto mu go przysyła. Indyk jest co najmniej dwa razy tak duży jak Tiny Tim. Jestem pewien, że Bob nie będzie się gniewał za tę niespodziankę. To się nazywa figiel. Napisał adres niezupełnie pełną ręką. Zszedł na dół, otworzył drzwi i czekał tam na indyka. Gdy stał przed drzwiami, uwagę jego zwróciła kołatka. Poczciwa, będę cię kochał, dopóki życia mi starczy, zawołał, głaszcząc ją pieszczotliwie. Dziwna rzecz, że nigdy przedtem nie zwróciłem na nią uwagi. Jak ona sympatycznie wygląda. Lecz oto indyk. Hej, daj go tutaj. Jak się masz, chłopcze? Życzę ci wesołych świąt. Indyk był ogromny. Trudno było wprost uwierzyć, żeby tak wielki i ciężki ptak mógł się utrzymać na własnych nogach. Ależ przyjacielu, rzekł Scrooge, nie dodźwigasz go do Camden Town. Musisz wziąć dorożkę.
Mówiąc to, odliczył należność za indyka i za dorożkę, śmiejąc się przy tym bez przerwy. Potem wrócił na górę, cały spocony i zadyszany, ale wciąż się jeszcze śmiał. Niełatwo mu przyszło z ogoleniem, ponieważ ręce mu drżały. Wiadomo przecież, że czynność ta wymagała wielkiej uwagi. Ale gdy nawet odciął sobie brzytwą kawałek nosa, to i wówczas nie traciłby dobrego humoru. Ogoliwszy się, przywdział najlepsze ubranie i wyszedł przejść się nieco. Ludzie już wyroili się z domów i snuli się tłumnie, weseli, ożywieni, jak wtedy, kiedy odbywał wędrówkę po ulicach Londynu z duchem obecnych świąt. Z założonymi w tył rękoma Scrooge szedł powoli, patrzył na ludzi wesoło, się śmiał. Miał tak sympatyczną minę, że kilku jegomościów już w dobrych humorach zaczepiło go słowami: Dzień dobry, sir, życzymy wesołych świąt. Scrooge często potem zapewniał, że nigdy w życiu nie słyszał słów, które by równie przyjemnie brzmiały. Przeszedłszy kilka kroków, spostrzegł idącego naprzeciw poważnego dżentelmena, który odwiedził go wczoraj w kantorze, pytając: Firma Scrooge i Marley, jeżeli się nie mylę. Scrooge doznał uczucia wstydu na myśl, że człowiek ten obrzuci go pogardliwym wzrokiem, lecz jednocześnie rozumiał, jak powinien postąpić. Zbliżył się do niego, chwycił za obie ręce i ściskając je, rzekł.